5 potężnych oderwań lodowców uchwyconych na filmie. Lodowce to zwarte skupiska lodu, które nieustannie się poruszają pod własnym ciężarem. Przedzierają się przez krajobraz, tworząc szczeliny i inne wyjątkowe formacje geologiczne. Z powodu rosnących temperatur wiele lodowców na świecie roztapia się i rozpada. Niektórzy szczęściarze zdołali uchwycić wiele takich chwil na filmie i są one naprawdę spektakularne. Od lodowca, który spowodował mini tsunami, po górującą nad okolicą bryłę lodu rozbijającą się o wodę. Oto 5 potężnych oderwań lodowców uchwyconych na filmie. Między Chile i Argentyną położony jest lodowiec Viedma. Ten potężny lodowiec jest częścią tzw. Pól lodowych południowej Patagonii, drugich co do wielkości pól lodowych na świecie. Lodowiec Viedma prowadzi wprost do jeziora o tej samej nazwie, którego wody pochodzą głównie z topniejącego lodowca. W 2016 roku grupa ludzi przybyła zobaczyć okolice, gdy udało im się uchwycić na filmie coś spektakularnego. Nagranie pokazuje dramatyczne oderwanie się części lodowca Viedma z wielkimi niebieskimi odłamkami lodu rozbijającymi się o położoną niżej wodę. Ciężko ująć w słowa, jak wielkie są niektóre z tych odłamków lodu, jednak widok, jak wystrzelają z wody i obracają się do góry nogami, daje nam dość dobry obraz. Jako że ten lodowiec znajduje się na terenie dwóch państw, jest też częścią dwóch parków narodowych, dla których zarówno Chile, jak i Argentyna mają swoje własne nazwy. Cała południowa Patagonia mierzy około 8000 km2, a Viedma jest tylko jednym z wielu lodowców, które można tu zobaczyć. Co ciekawe, jest to najprawdopodobniej pierwszy raz, jak ten lód zobaczył światło dzienne od tysięcy lat. Islandia jest krajem wielu niesamowitych krajobrazów, od szczytów gór po oszałamiające wodospady. Znajduje się tu również wiele lodowców, a dokładnie 269, a każdy z nich ma dość skomplikowaną dla mnie nazwę z góry, więc przepraszam za błędy w wymowie. Jeden lodowiec w szczególności nazywa się Breda Marku Ryoko i jest ważną atrakcją turystyczną dla tych, którzy chcą na własne oczy zobaczyć oderwanie się lodowca. W marcu 2019 roku grupka turystów odwiedzała lodowiec. Stali na terenie pobliskiej laguny, gdy zaczęli nagrywać, jak lodowiec odłamuje się w oddali. Bez ostrzeżenia ogromna ściana lodu zawaliła się, a turyści musieli uciekać w pośpiechu przed falą, która szła prosto na nich. W sumie około 15 sekund trwało między tym, jak lód się zapadł, a tym, jak woda uderzyła na brzeg. Na szczęście ci ludzie byli na tyle przytomni, by uciec, gdy tylko lodowiec się oderwał. Co teraz stanie się z tym całym lodem? Powoli będzie dryfował przez lagunę, by wreszcie wydostać się na otwarte wody oceanu. Jednak odłamki lodu są tak ciężkie, że proces ten może trwać latami. 10% Islandii pokryte jest lodowcami. Składają się one z takiej ilości lodu, że gdyby rozmieścić go równo, pokryłby cały kraj warstwą grubości 30 metrów. Gdyby cały ten lód stopniał, podniósłby się poziom wód morskich na świecie o centymetr. Te lodowce, jak możecie się domyślać, są bardzo czułe na zmiany klimatu i mają ogromny wpływ na środowisko. Niektóre z nich znajdują się też na szczytach aktywnych wulkanów.
Fiord Ilulissat jest fiordem położonym w zachodniej Grenlandii, około 240 km na południe od północnego koła podbiegunowego. Został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w 2004 roku z powodu swojego niezwykłego naturalnego piękna. Jest to również ważne miejsce umożliwiające naukowe zrozumienie zmian klimatycznych. W 2012 roku turystka z Australii zwiedzała tę krainę, gdy dostała więcej niż mogła się spodziewać. Poprosiła dwóch mężczyzn, by zabrali ją łodzią zobaczyć lodowiec. Mężczyzna, który nagrywa film, mówił, że popłynął tam jako tłumacz. Choć jest z tego kraju, mieszka w innej miejscowości, w której nie ma lodowców. Był więc tak samo turystą jak Australijka. Gdy podziwiają lodowiec, spory kawał nagle odrywa się i wpada do oceanu. Problem w tym, że znajdowali się nieco bliżej niż powinni i musieli wkrótce zmierzyć się z potęgą oceanu uderzającą w łódź.
No. Wow. Are you alright? Ama, ama ay. Sunana. Hey. Wow. This is the wildest thing I've ever tried in my life.
Po obejrzeniu filmu można z pewnością stwierdzić, że ci ludzie byli nieco za blisko. Na szczęście ściana wody nie była dość silna, by poważnie uszkodzić czy też przewrócić łódź. Fiord lodowcowy Ilulissat obejmuje również lodowiec Jakobshavn, po grenlandzku nazywany Sermeq Kujalleq. To najbardziej produktywny lodowiec na całej półkuli północnej. Produktywny może się zdawać nietypowym określeniem dla lodowca, jako że zdawać się może, że niewiele one robią poza staniem w miejscu. Jednak lodowce robią więcej niż nam się wydaje. Lodowiec Jakobshavn przesuwa się od 18 do 30 metrów dziennie. To pewnie więcej niż co po niektórzy wyjątkowo leniwi ludzie. Skutkiem tego jest 20 miliardów ton lodu spadających rocznie do oceanu. Niektóre kawałki, które odłamują się od lodowca, mają ponad 900 metrów wysokości. Dla porównania Empire State Building mierzy około 450 metrów. Choć było blisko, wszyscy bohaterowie tego nagrania uszli ze zdarzenia cało. Gdy myślimy o lodowcach, najprawdopodobniej jest jeden stan, który przychodzi nam do głowy – Alaska. Znajduje się tu 616 oficjalnie nazwanych oraz, jak się uważa, o wiele bardziej formalnie nieodkrytych jeszcze lodowców. Szacuje się nawet, że na Alasce leży ponad 100 tysięcy lodowców, więcej niż gdziekolwiek na całym świecie. W 2019 roku Wesley Young prowadził zwiedzanie z pokładu helikoptera, gdy uchwycił oderwanie się lodowca Columbia, który zapadł się do zatoki księcia Williama. Powiedział on, że będąc pilotem helikoptera wycieczkowego mógł zobaczyć wiele oderwań lodowców w swoim życiu, ale nigdy nie widział tak potężnego przypadku.
Oh, look at that shit right there.
Jest coś szczególnego w rozmiarze tych zdarzeń, co trudno objąć rozumem. Bez ostrzeżenia górująca nad otoczeniem bryła lodu wystrzela z wody na wiele metrów wzwyż. Oderwania te nierzadko spowodowane są powolnym ruchem lodowców, który prowadzi do osłabienia jego krawędzi. Lodowiec Columbia cofnął się o około 19 km w ciągu ostatnich 40 lat, co dla lodowców jest dość znaczną odległością. Pole lodowe Columbia, którego zaledwie małą cząstkę stanowi ten lodowiec, jest największym w Górach Skalistych. Obejmuje ziemię Kanady i Alaski na linii działu kontynentalnego i częściowo leży w Parku Narodowym Banff, a częściowo w Parku Narodowym Jasper. Zajmuje powierzchnię około 324 km² i w wielu miejscach sięga ponad 300 metrów głębokości. W przyszłości zapewne zobaczymy wiele jeszcze potężniejszych oderwań od tego. Antarktyda jest kolejnym miejscem, które zapewne przyszłoby Wam do głowy w kontekście lodowców. 98% kontynentu pokrywa lód o średniej grubości 1890 metrów. Gdyby zdarzyło się Wam go odwiedzić, jest duża szansa, że nie zobaczycie lądu. Antarktyda to najzimniejszy i najbardziej wietrzny kontynent, jak zapewne się domyślacie, ale zapewne nie wiecie, że jest on również najbardziej suchy, jeśli chodzi o opady atmosferyczne. Rzadko tu pada śnieg, a kontynent otrzymuje zaledwie 20 cm deszczu rocznie na wybrzeżu oraz o wiele mniej w głębi lądu. Kolejny film nagrany w 2017 roku pokazuje, jak to jest, gdy potężny kawał lodu zapada się do wody pod nim. Z powodu nagłej zmiany masy pozostała część góry lodowej wynosi się nad poziom wody, niemal przewracając się na bok.
Sit down, sit down.
Na szczęście ludzie nagrywający film byli dość daleko, by nie zostać dotkniętym przez powstałą falę, jak to zdarzało się na poprzednich nagraniach. Nadal jednak ktoś na łodzi prosi resztę, by usiedli.
Sit down, sit down.
Co jak co, ale Antarktyda jest ostatnim miejscem, w którym chcielibyście przez przypadek wpaść do wody. Pomimo bycia najsuchszym kontynentem, 80% rezerw wody pitnej znajduje się właśnie tutaj. Gdyby cały lód pokrywający kontynent stopniał, światowy poziom wód wzrósłby o 60 metrów. Najniższa temperatura zarejestrowana na Antarktydzie to było minus 89 stopni Celsjusza, a średnia temperatura podczas zimniejszej części roku wynosi zaledwie minus 62.
Cieplutko, gdy porównamy te dwie wartości. Lodowce na naszej planecie tracą rocznie około 267 gigaton lodu. Topią się też we wciąż rosnącym tempie 31% w ostatnich 15 latach. Z czasem więcej i więcej potężnych oderwań lodowców będzie mieć miejsce. Oby tylko ktoś był na miejscu, żeby zdążyć to nagrać.